Zodiakalny kocioł smaku. Sprawdźmy, jak gotujecie. Waga. Waga jest zawsze gotowa, bo dużo ćwiczyła. Skorpion. Skorpion będzie miał więcej szczęścia niż rozumu, bo uda mu się zarezerwować stolik w restauracji na przyjazd teściowej. Strzelec ma ochotę na wielkie, rozpustne jedzenie, ale że uczy się całe życie, to raczej będzie więcej pił niż jadł w tym tygodniu. No byleby to była woda i zdrowe soczki. Koziorożec. To jest przypadek, czy będzie dobre, czy nie będzie dobre. Raczej smak dania to jest jak wróżenie z fusów. I uwaga na bolący brzuszek, jeżeli odważycie się zjeść u koziorożca. Wodnik. Wodnik ma zawsze super pomysły i chętnie zaprosi cię na obiad. Rybeczki. Rybeczki na jedzeniu raczej będą oszczędzać i taki jest ich cel. Więc u rybeczek raczej postnie.